Przerwa w pracy pięciominutowa z oddechem. Witam Cię serdecznie. Oddech narzędziem Twojego sukcesu. Wykorzystaj go mądrze i oczekuj wspaniałych rezultatów. Pamiętacie? W najbliższą sobotę trzynastego września o godzinie czternastej Wrocławskie Dni Promocji Zdrowia, Park Magnolia we Wrocławiu. O godzinie czternastej stoisko numer pięć, CUD Agnieszka Kupis, nazwa mojego stanowiska, odbędą się warsztaty oddechowe, gdzie poznasz techniki radzenia sobie ze stresem. Przyjdź, zobacz, doświadcz i oczekuj spektakularnych efektów. Wprowadź je na stałe w życie i ciesz się nim każdego dnia, w każdej Twojej minucie, bo od Ciebie zależy, jakie ono będzie. A dzisiaj przechodzimy do praktyki oddechowej, która będzie narzędziem Twojego sukcesu. Praktyka, która Cię rozluźni, uspokoi natłok myśli, wprowadzi stan błogiego relaksu, zniweluje napięcie w ciele, wiele, wiele innych. Sprawdź, jak na Tobie działa. Doświadcz maksymalnych efektów. Zobacz. Uśmiechnij się. To dla Ciebie wszystko. W dzisiejszej praktyce nie ma liczenia. Oddychamy tylko i wyłącznie kanałem nosowym. Wdech jest naturalny, spokojny, lekki, delikatny, mały, powolny. Wykorzystaj każdy aspekt swojego oddechu. Praktykuj i ćwicz. To Ty nim kierujesz, to Ty decydujesz, jaki jest. Ma Cię wprowadzać w lekki niedobór powietrza, ma uspokajać Twoje myśli, ma Ci się zbierać więcej śliny w ustach. To znaczy, że wykonujesz go prawidłowo. Jako pomoc będzie tutaj służył Twój palec wskazujący, który umieścisz nad górną wargą, tuż pod nosem, nie zatykając ani ust, ani nosa, i będziesz traktować go jak przysłowiowe piórko. Chcesz, żeby to piórko się nie poruszało. Chcesz, żeby malutkie włoski na Twoim palcu się nie poruszały. Dlatego spraw, by Twój każdy wdech i każdy wydech był delikatny, powolny, długi, niesłyszalny, by relaksował Cię, dodawał większej świadomości. Skup się na każdym swoim wdechu i każdym swoim wydechu. Możesz powtarzać mantrę na wydechu, rozluźnienie poprzez wydech. Będzie Ci to sprzyjać. Ja włączam zegar, pięć minut, przykładamy palec i oddychamy. Oddychamy świadomie, oddychamy lekko.
Spraw, by Twój oddech takim się stał. I zobacz, jak niesamowite narzędzie masz pod ręką, które będzie sprzyjać w podejmowaniu racjonalniejszych decyzji. A to od Twoich decyzji zależy jakość Twojego życia. Wykorzystaj go mądrze. Pięć minut.
I dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jak się czujecie? Tak samo błogo, tak samo uspokojony jest Twój umysł, jak mój. Bo warto dać mu odpocząć od czasu do czasu, a pięciominutowa przerwa robi niezwykłą robotę, prawda? Do zobaczenia na kolejnej lekcji z oddechu, sesji oddechowej, tej pięciominutowej dla Ciebie, by żyło Ci się lepiej. Cześć!